Cześć, z nami jest Majki, Michał Figlarz, zagrał dzisiaj 48 minut. Powiedz nam, jak pierwszy mecz w lidze MBA?
No bardzo dobrze, no nie można powiedzieć, żebym źle zagrał. 48 minut dali mi pograć, no ale przeciwnicy chwilę stwarzali problemy, no byli duzi, silni, ale udało się to, co się udało wygrać, najważniejsze.
To Majki muszę zapytać, jak to się udało, 37 zbiórek, rekord ligi.
Zdarza się tak po prostu, sama wpadała mi w ręce, można powiedzieć, piłka.
Okej, czy coś jeszcze o dzisiejszym meczu? Indeks 47, 8 punktów, 7 asyst dodatkowo do 37 zbiórek.
Ogólnie drużynowy mecz, fajnie, duża hala, można się rozbiegać, można pobiegać, można... Tylko słońce przeszkadza w początkowej fazie, ale bardzo fajna hala, trochę za nisko sufit do długich podań, ale reszta ok.
Dobra, dzięki wielkie. A powiedz mi, jakie macie plany na ten sezon? Bo w zeszłym sezonie play-offy, a w tym?
Tego nie wiem, bo jest to mój debiut, jakbyś wiedział i mam nadzieję, że wyżej, no. Wyżej jest tylko pierwsi są.